Witaj przyjacielu, witaj przyjaciółko, witajcie przyjaciele. Dzisiaj ogólnie wracam z pracy, bo tak się składa, że w soboty niekiedy pracuję i czasami do późna. W związku z tym zrobiłem sobie jeszcze mały spacer właśnie tutaj, w takim przyjemnym miejscu, przyjemny parczek, jest bardzo fajnie. A dzisiaj wiecie co, mam do Was takie pytanie, do Was wszystkich i do każdego z osobna. Jaki jest stosunek Twój do samego siebie, do samej siebie? Jaki wewnętrzny dialog toczysz ze sobą w myślach każdego dnia, w swoim wnętrzu? I czy Twoje postrzeganie siebie jest pozytywne, czy negatywne? Bo jeżeli jest negatywne, negatywnie postrzegasz także wszystkich dookoła. A jeżeli pozytywne, <laughs> jest całkiem inaczej, czyli postrzegasz pozytywnie ludzi. W każdym widzisz coś dobrego, iskierkę dobra, iskierkę ciepła. Bo w każdym coś takiego jest. I powiem Ci tylko tyle, że każdy z nas, każdy z Was jest taką niepowtarzalną osobą, niepowtarzalnym takim klejnocikiem, klejnotem i ma indywidualne piękno, indywidualne jakieś zalety, aspekty dodatnie. Nie ma powodów, żeby postrzegać siebie negatywnie i w związku z tym innych, co nie mówię oczywiście o krytycznym myśleniu, to jest zupełnie coś innego, bo ono jest potrzebne. I powiem Wam dzisiaj jeszcze taką rzecz. Wysyłam taką iskierkę ciepła, iskierkę dobra dla każdego Was, pozytywnej energii. Nie mylić z ezoteryką oczywiście, tylko mówię tutaj o pozytywnych uczuciach, sympatii, bo wierzę, że w Tobie, że w każdym z Was, w każdym, kto to słucha, jest coś dobrego i nie poddawajcie się. Życzę Wam jak najwięcej pozytywnego myślenia. Jeżeli w Waszym życiu jest dzisiaj jakiś ciężar, który Was przygniata, sam to wszystko przeszedłem gdzieś w moim życiu na przestrzeni lat. Życzę Wam, żeby udało Wam się ten ciężar pokonać, jakieś trudne sytuacje. Jeżeli jesteście w miejscu pracy, której nienawidzicie, czy jesteście gdzieś źle traktowani może, to życzę Wam przezwyciężenia tego wszystkiego. Jeżeli jesteście ofiarami mobbingu, życzę Wam także pozytywnej, korzystnej zmiany i tutaj uporania się z moberami, z moberem. I życzę Wam wszystkiego dobrego. Posyłam Wam ciepły uśmiech, bo każdy z Was jest naprawdę ważny, cenny i chcę, żeby każdy z Was o sobie tak myślał. Lubię Was wszystkich, wiecie? I cieszę się, że zaglądacie na mój kanał. Zapraszam Was. Pozdrawiam serdecznie. Miejcie dobry czas, dobry weekend i ogólnie dobry tydzień. Do usłyszenia, do zobaczenia na moim kanale.